Siemanko moi drodzy, dawno się nie widzieliśmy, także dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować moją najnowszą zabawkę. Co prawda jest ze mną już od kilku miesięcy, ale nie miałem wcześniej okazji, żeby Wam ją przedstawić. Omówimy dzisiaj Makarowa, replikę Makarowa, to jest Makarov Baikal M P sześć pięć cztery K trzydzieści dwa myślnik jeden, model z dwa tysiące dziewiętnastego roku, tak zwany, tak zwana generacja, nowa generacja piąta. Tej generacji było, jak się nie mylę, sześć, ta jest siódma. Z tym, że zamiast nazwać ją generacją siódmą, po prostu nazwali ją nową generacją piątą ze względu na podobieństwa do pierwotnej generacji piątej, która była produkowana, jak się nie mylę, do dwa tysiące trzynastego lub piętnastego roku. No i zajrzyjmy, tak wygląda pudełeczko. Tutaj mamy jakieś różne takie oznaczenia, piecząteczki. Co tu jeszcze mamy? No, datę, generalnie takie dane techniczne. Tutaj mamy numer seryjny broni. Taki sam numer znajdzie się na zamku oraz na ramie. T dziewiętnaście oznacza, że jest on wyprodukowany w dziewiętnastym roku. No i dobra, zajrzyjmy do pudełeczka. Co my tu mamy w tym pudełeczku naszym pięknym? Dobra. A w pudełeczku mamy tak. Nasz pistolecik w żółtej folii. On kiedyś był sprzedawany w takim papierze woskowym, ale zaraz do tego przejdziemy. Mamy też zapasowe uszczeleczki do magazynka. Praktyczna sprawa. Oryginalny śrut z fabryki w Bajkale. Tu też jest pieczątka. Także Baikal, wszystko fajnie. Śrut stalowy yy, dorzucili, natomiast zaraz Wam powiem, jakiego śrutu powinno się używać przy tej replice. W zestawie znajduje się również właśnie we wspomnianym woskowym papierze yy, kluczyk. Kluczyk jest do tego, aby zamontować kapsułę C O dwa w magazynku oraz są tu końcóweczki pomocne przy wymianie uszczelek w magazynku. I oprócz tego dokumentacja. W pierwszej części filmu omówimy tak pokrótce ten pistolecik, a w drugiej oddamy parę strzałów do tarczy. I co? Tutaj mamy coś takiego. Książeczka, tereferę.
Tutaj mamy nasz numer, numer seryjny, taki sam jak na pudełku, zamku i ramie. Tu jest fajna rzecz. Zwróćcie uwagę, pan Sterkhoff. Tu są dane ogólnie, pieczątka imienna, podpis, data. To jest podpis jakościowca, który dokonywał ostatecznego odbioru w fabryce. No taka nietuzinkowa rzecz, bym powiedział. Bardzo rzadko jest to spotykane przy replikach. No i co tutaj mamy jeszcze? Instrukcja obsługi naszego pistoleciku. Tak wygląda w częściach mniej więcej. Zaraz Wam powiem, dlaczego go wybrałem. Bo przecież jest tyle nowoczesnych modeli z szynami Picatinny do montażu akcesoriów, które lepiej leżą w dłoni, są na pewno celniejsze i tak dalej, i tak dalej. Natomiast ten ma pewne zalety, które mnie skłoniły do zakupu te-, tego właśnie modelu. Tak wygląda po rozłożeniu. Też niedługo rozłożymy go sobie tak na szybko. Tak to wygląda w detalu. Można zmieniać te okładziny sobie, rękojeści i tak dalej. Dobra. Papierki papierkami, pudełeczko pudełeczkiem. To wszystko możemy na razie odsunąć na bok. Skupmy się na tym, co najważniejsze, czyli na naszym Makarowie. Prezentuje się w ten sposób. Zwróćcie uwagę, mamy tutaj numer seryjny, ten sam, który był na pudełku i w papierach, a tu jest drugi numer seryjny, czyli mamy na ramie i na zamku. Na magazynku w tym modelu nie ma. Tutaj mamy śrubę do montażu C O dwa, przycisk, przycisk zwalniający magazynek. Prezentuje się w ten sposób. Lufa tutaj po zewnętrznej, znaczy w środku, ale tutaj blisko, ma średnicę dziesięć milimetrów. Z daleka, chociaż i nawet z bliska, jak ktoś nie bardzo się zna, to mógłby pomyśleć, że celujecie do niego z broni palnej. Tak to się przedstawia. Mamy normalnie okienko zamka z wycięciem na wyrzutnik. Oznaczenie F, ponieważ jest to model na eksport, sprowadzany z Rosji. Pistolecik strzela w systemie double action i single action, czyli double action. Pierwsza akcja, napinamy kurek, druga akcja, zwalniamy, lub poprzez single action ręcznie trzeba napiąć kurek, skrócił się spust i mamy teraz precyzyjniejszy strzał. Zamek jest ruchomy oczywiście.
Zablokowałem go teraz tutaj blokadą zamka. Nie pełni on w tym pistolecie żadnej funkcji, czyli nie ma tutaj blowbacku. A to dlatego, że ten Makarowik jest wykonany w pełni z materiałów bojowych, czyli to jest stal bojowa taka sama jak używana do palnych Makarowów. Taka sama siedzi tu sprężyna, jest bardzo mocna, to wszystko chodzi tak topornie i tak dalej. Wyprodukowany na tej samej taśmie w fabryce Baikal w Iżewsku, co, co jego palny kolega. Chodziły też plotki, że te Makarowy wiatrówki, repliki były robione też z, z, z odrestaurowanych części z odzysku. To było odpowiednio odświeżane, frezowane i tak dalej. Nie wiem, jak jest z moim modelem, nawet jeśli był wyprodukowany już pod C O dwa, to nadal jest gwarancja, że to są te palne materiały, w sensie ta prawdziwa stal wojskowa. Pistolecik jest ciężki, naprawdę świetnie leży w łapie. Możemy go rozebrać. Teraz pokrótce pokażę jak. Wyciągamy ten tutaj osłonę języka spustowego. W ten sposób możemy sobie zablokować ramę. Odciągamy sobie kurek i ściągamy zamek, napinając sprężynę, po czym wysuwamy go do przodu. Ok, w ten sposób go rozebraliśmy. Tu jest ta mocna sprężyna, naprawdę mocna. Tutaj siedzi magazynek. Za chwilę do niego przejdziemy. Tak to się prezentuje. Tak to się prezentuje w środku. Z jednej, z drugiej strony. Magazynek to za chwilę. Teraz przejdźmy do zamka. Numer seryjny. Bezpiecznik oczywiście działa, blokuje spust. Naprawdę czuć tutaj ciężar. A, tu jest jeszcze oznaczenie. Nie bardzo to widać, ale jest tu napisane M P sześć pięć cztery K, kaliber cztery i pół milimetra, made in Russia, Baikal. Ten pistolecik ma tak, tak zwany gap. Nie wiem, czy to będzie widać, ale tu jest takie wycięcie, które nie do końca wszystkim pasuje. No ale taka specyfika tego modelu.
Słuchajcie, teraz magazynek. Magazyneczek wygląda w ten sposób. Sprężynę można sobie o, napiąć i zablokować w tym miejscu. I tu ładujemy kuleczki. Tutaj mamy zaworek. Jak tu Wam pokazać, żeby światło dotarło. O, tu jest uszczelka. Raz odkręciłem za mocno, za szybko i za wcześnie kapsułę C O dwa i mi wywaliło tą uszczelkę, ale jak się troszkę nagrzała, udało się ją tam delikatnie wcisnąć i jest jak nowa, tak w zasadzie. No i tutaj jest śruba, zaraz Wam pokażę, jak to działa, ale nie mam chyba przy sobie kapsuły C O dwa. Wsadzamy tutaj kapsułę po prostu, dokręcamy śrubą, aż zasyczy, dociskamy, ładujemy kuleczki, pakujemy do broni i to wszystko. Dobra, teraz ją złóżmy. Muszę odciągnąć ach, tutaj tą osłonkę i tak samo analogicznie wsadzamy sprężynę, naciągamy, wsadzamy magazynek. No i tak to się przedstawia, słuchajcie, naprawdę jest ciężka, właśnie dlatego ją wybrałem, ponieważ wygląda naprawdę bardzo realistycznie. Jest ciężka, solidna. Tutaj otwór wylotowy jest też duży, nie wygląda jak typowy mały otworek na śrut. To po prostu wygląda jak ostra klamka. Co do baboli, nie wiem, czy jestem w stanie Wam to pokazać. Tu jest linia na zamku i gdy widzimy szczerbinkę, to zwróćcie uwagę, że muszka nie jest idealnie po środku, a ucieka w trochę w tą stronę, nie? Czyli trzeba brać poprawkę, nie strzelać w ten sposób, tylko bliżej tej strony. No niestety jest dość krzywo, ale to nie o to chodzi, to nie jest replika do strzelania precyzyjnego, ale jest bardzo realistyczna w wyglądzie i mocno bije. Według papierów to jest sto dziesięć metrów na sekundę. No ale jak strzelałem do tarczy, to muszę przyznać, że było czuć, że ten śrut ma moc. I teraz co do śrutu.
Moi drodzy, jest stalowy śrut, jest śrut miedziowany. Tutaj też nie wiem, czy nie pokażę Wam tego w tej chwili, natomiast lufa tutaj jest yy, gwintowana, czyli mamy w, w lufie gwint. Gdybyśmy strzelali dużo takim śrutem, to niestety ten gwincik zniszczymy w środku. Yy, śrut miedziowany jest o tyle lepszy, że ta warstwa miedzi, która jest na wierzchu, jest bardziej miękka od, od stali, również od materiału, z którego jest zrobiona sama lufa i ten gwint. W związku z czym strzelając miedziowanym śrutem nie zniszczymy sobie gwintu. Zalecam ten odstawić, używać tylko tego miedziowanego do tej broni. Słuchajcie, chyba wszystko w zasadzie powiedziałem. Z ciekawostek, jeżeli macie jakieś pytania, to, to piszcie w komentarzach. Natomiast teraz przechodzimy sobie do tarczy. Pokażę Wam, jak ten pistolecik strzela. Następny filmik będzie być może znowu o H D R-ze, ponieważ też mam coś do pokazania ciekawego dla zainteresowanych, ale to troszkę później. Także dziękuję, że byliście. Teraz przechodzimy na tarczę, postrzelamy trochę i to będzie wszystko. Do zobaczenia.
Jesteśmy już przy tarczy, więc możemy sprawdzić, jak ten Makarowik strzela. Załadowałem kapsułę, jak widzicie, dokręciłem śrubą. Mamy załadowanych trzynaście kuleczek. No i sprawdzamy, tak? Na tarczy. Moi drodzy, system double action, single action. Zamek tutaj nie chodzi, tak jak mówiłem, ponieważ to wszystko jest za ciężkie, żeby kapsuła C O dwa mogła tym poruszyć. W związku z tym pierwszy strzał oddam systemem double action, samonapinaniem kurka. Kolejne będę już napinał, żeby była droga spustu krótsza, przez co może będzie troszkę celniej.
Tak jak widzieliście, odległość mniej więcej siedem metrów, strzelaliśmy do tarczy, do bombera. Słuchajcie, nie jest to broń precyzyjna, tak jak mówiłem, bardziej w tej replice chodzi o jej realizm, uczucie trzymania jej w ręku, obcowania z nią, strzelania. Jest naprawdę wykonana z bojowych materiałów, które świetnie dodają tego realizmu. Spójrzmy na tarczę. siedem metrów, jak już wyczuliśmy tą krzywą muszkę, o której mówiłem wcześniej w filmie. Później te skupienie, jak już to wyczujemy, jest w miarę spoko, czy to na systemie double action, czy single action. Nie ma to w sumie dużej różnicy, tutaj nie ma odrzutu, więc chodzi tylko o opór języka spustowego. No i co? Polecam serdecznie ten pistolecik. Jeżeli ktoś lubi coś realistycznego mieć w kolekcji, coś oryginalnego z numerami jakościowymi i tak dalej, numerami seryjnymi. To jest naprawdę fajna zabaweczka. I tyle. Polecam serdecznie i do zobaczenia w następnych filmach. Salut.